Kolejnym zagadnieniem, o jakim opowiemy sobie w temacie funkcji, a w zasadzie to wykresu funkcji, będzie pojęcie osi odciętych oraz osi rzędnych. Osi odciętych i oś rzędnych to są po prostu nazwy naszych osi tworzących układ współrzędnych. Oś poziomą, oś x-ów, nazywamy osią odciętych, natomiast oś pionową, oś y-ów, oś wartości funkcji nazywamy osią rzędnych. Jak można łatwo zapamiętać, że oś pozioma, oś x-ów jest nazywana osią odciętych? No, myślę, że takim łatwym sposobem będzie skojarzenie, że x jest nieco podobny do nożyczek. Zatem łatwo kojarzy się oś pozioma, oś oznaczona x-em z osią odciętych, natomiast oś y, oś rzędnych, możemy skojarzyć na przykład z kolejnymi rzędami grządek na polu kartoflowym. Podobnie jak w przypadku pojęcia zmiennej niezależnej i zmiennej zależnej, można stosować te pojęcia osi odciętych i osi rzędnych do zaznaczenia różnych punktów w układzie współrzędnych. Zaznaczmy zatem punkt A o odciętej równej cztery oraz rzędnej równej dwa. Szukamy na osi x-ów współrzędnej równej cztery, na osi y współrzędnej równej dwa i zaznaczamy punkt A o tychże współrzędnych. Analogicznie dla punktu B zaznaczamy punkt o współrzędnej równej zero oraz minus jeden. Następnie zaznaczamy punkt C o współrzędnej x-owej równej minus cztery, a y-owej równej pięć.